Czy to nie jest wkurzające uczucie, kiedy zjesz coś, jakiś konkretny, duży posiłek i potem po chwili robisz się głodna? No, kurka, nie po to spędziłam tyle czasu gotując, ogarniając sobie ten posiłek, żeby za godzinę znowu musieć i latać i szukać czegoś do jedzenia, prawda? Myślę, że, myślę, że się zgadzamy. Dlatego dzisiaj mam dla Ciebie przepisy na obiady, które dodatkowo robi się prosto, są idealne na wiosnę, a jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i zapraszam na przepisy, na gotowanie. Te przepisy będą też bardzo fajne, jeśli jesteś na redukcji, ale zdecydowanie nie tylko. No i co? Zaczniemy sobie od czegoś, co męczę ostatnio mega, mega często, czyli kluski śląskie z bobem. Po prostu zaczynamy od ugotowania bobu. Tutaj możesz użyć albo świeżego, albo mrożonego, jeśli nie ma jeszcze w sezonie. Wsypuję do, go do garnka i zalewam wodą. Jakbyś się jeszcze nie zorientowała, to ostatnio mam ogromną fazę na bób i jadam go dosłownie ciągle. Ja wykorzystuję póki co jeszcze mrożony, on jest też całkiem łatwo dostępny, tak samo pyszny. I co? Wrzucam do gotowania. Bób zależnie od tego, czy jest młody, czy świeży, czy mrożony, gotujemy od dziesięciu do dwudziestu minut. Ten mrożony tak na ogół około dziesięć. I tutaj dodatkowo, żeby oszczędzić sobie czas na zmywaniu i mieć mniej garków do mycia, to będziemy kluski śląskie gotować w tym samym garnku. Oczywiście kluski śląskie możesz zrobić sobie sama. Ja mam tutaj takie gotowe. Bardzo często takie mrożone, gotowe kluski śląskie mają bardzo proste składy, w których jest tylko ziemniak, woda, mąka, sól i mamy to. A dla miłośników klusek śląskich, yy, którzy no średnio mają ochotę je kulać sobie w domu, jest to subcio sprawa. Także jeśli też je polecasz, to takie gotowe też jak najbardziej będą oki. Takie gotowe kluski śląskie gotuje się około sześciu minut, mrożony bób około dziesięciu, więc po czterech minutach od zaczęcia gotowania tego, czterech, pięciu, po prostu dorzucę sobie do tego samego garnka kluski. Jak to mówi y, słynne polskie przysłowie, dwa warzywa na jednej indukcji. <laughs> To nie pójdzie. Nieważne. Gdy to nam się gotuje, przygotujemy sobie resztę składników. Pokroję sobie tofu wędzone w taką całkiem drobną kostkę. Pokroję sobie pomidora. Przygotuję też sobie zieleninę. No i co? Czekamy, aż tamto nam się ugotuje. Ugotowane kluski i bób przecedzamy. Obok na patelni zaczęłam sobie też rozgrzewać oliwę i na nią teraz wrzucam nasze kluski i bób. Do tego dorzucam tofu.
Jeśli chcesz, to możesz to posolić. Możesz też dodać do tego czosnek, paprykę wędzoną. Ja tak bardzo lubię bób i kluski śląskie, że zostawiam je tylko takie. To wszystko grzejemy na patelni około pięć minut, aż te kluski śląskie nam się delikatnie przypieką. Ja ogólnie kocham przypiekane kluski śląskie. Białko sprawia, że czujemy się po posiłku dłużej nasycone. Dodatkowo bób też ma sporo błonnika, który również sprawia, że jesteśmy syte na dłużej. I też side note, bobu nie trzeba obierać ze skórki. Taki w skórce jest jak najbardziej ok, ale jeśli chcesz, oczywiście możesz go obrać. Jeśli chcesz jeszcze bardziej zmaksymalizować sytość tego posiłku, to kluski śląskie możesz zamienić na ugotowane ziemniaki, które tak samo możesz przypiec z bobem, z tofu, albo tak jak to było w zeszłotygodniowym podobnym przepisie, zrobić to z kaszą gryczaną, która dodatkowo ma więcej białka, więcej błonnika. Sprawi to, że będziemy na dłużej syci, ale chciałam Ci, bardzo chciałam Ci pokazać też tę wersję z kluskami śląskimi, bo to jest serio coś, co ostatnio męczę w kółko i jest tak smaczne, tak proste do zrobienia. No, naprawdę. Przemieszam sobie. Gdy to nam się przypiekło, dorzucamy do tego zieleninę, pomidory. Możesz zamienić też na ogórek, jakie tam warzywo masz. Mieszamy. Wielkość tej porcji jak najbardziej odpowiednia. Tutaj też dodatek warzyw czy duża ilość bobu sprawia, że ten posiłek ma większą objętość, przez to też bardziej syci. Naprawdę mega polecam. I ja wiem, że ten posiłek to nie jest nic subcio odkrywczego, ale w takiej prostocie bardzo często jest po prostu piękno i no serio, polecam. Dajcie w ogóle znać, czy jest tu jakiś inny fan klusek śląskich. Ja no uwielbiam, ale no samej nie chce mi się nigdy ich robić, ale no takie gotowe też mogą być spoko. Jako kolejny zrobimy sobie orzechowe młode ziemniaczki z fasolką szparagową. Tutaj młode ziemniaczki obieramy albo myjemy i żeby szybciej nam się ugotowały, kroimy w ćwiartki albo ósemki. Zalewamy wrzątkiem i gotujemy. I tutaj tak samo będziemy gotować w jednym garnku zaraz też fasolkę. Takie młode, pokrojone ziemniaczki będą gotowe w piętnaście minut, więc fasolkę dorzucam po kilku minutach. Ja używam tutaj mrożonej fasolki, oczywiście możesz zamienić na świeżą. Świeża gotuje się trochę dłużej, więc możesz wrzucić ją po prostu równo z ziemniakami. To wszystko delikatnie solę i gotuję pod przykryciem, tak jak mówiłam, w sumie około piętnaście minut. Gdy to się gotuje, przygotuję sobie do tego orzechowy sosik. Tutaj masło orzechowe przekładam do miseczki, dodaję do niego sok z cytryny, sól i paprykę wędzoną, do tego odrobinę wody i troszeczkę oliwy. To wszystko mieszam na taki jednolity sosik. No, tutaj chcę, żeby był troszkę bardziej płynny, więc doleję jeszcze odrobinę wody.
Gdy ziemniaki się gotują, przygotuję sobie też świeże warzywa. Pokroję sobie szczypiorek i rzodkiewki. Tutaj znów dodatek świeżych warzyw sprawi, że danie będzie większe objętościowo. One dostarczą też błonnika, który nasyci na dłużej. Też ogólnie ziemniaki są super produktem, jeśli chodzi o najadanie, bo mają bardzo wysoki indeks sytości, są stosunkowo niskokaloryczne. Takie same, bez niczego, a naprawdę fajnie, fajnie sycą. W ogóle jeśli miałabym Ci polecić jeszcze jeden mega sprawdzony obiad, który też jest bardzo sycący, z dużą ilością białka i robi się w piętnaście minut, to koniecznie spróbuj matar tofu. Jest to tak cudny przepis. Jest on z nowych jadłospisów D I Y wiosenno-letnich. Możesz sobie go za darmo pobrać na dole. Naprawdę bardzo go polecam. Jest jednogarnkowy i no mega, mega pyszny do zrobienia. Serio. W piętnaście minut. Dużo ma białka. Cudny. Mm, wracając. Ugotowane i odcedzone ziemniaczki z fasolką zalewamy naszym sosem orzechowym. Jeśli chcesz, możesz je też przygrzać dodatkowo jeszcze i delikatnie przypiec na patelni albo zjeść po prostu takie. To mieszamy. Do tego dorzucam też rzodkiewkę, ona tutaj będzie fajnie chrupać, doda też świeżości. Do tego jako nasze źródło białka dorzucam sobie opłukaną ciecierzycę, taką ze słoiczka albo z puszki. Nasiona roślin strączkowych są super, jeśli chodzi o sytość. Nie dość, że są źródłem białka, mają też sporo błonnika i też sprawiają, że jesteśmy syte na dłużej. To wszystko mieszam, możesz zobaczyć, czy nie trzeba dosolić. Ja podam sobie to jeszcze z zieleniną. Jest to naprawdę cudny wiosenny obiad. Bardzo, bardzo konkret porcja, mocno najadająca. Posypię to sobie jeszcze szczypiorkiem. I cudny wiosenny obiad gotowy. Jeśli chcesz mieć w swojej bazie kolejny mega sprawdzony, mega pyszny i najadający obiad, który zrobisz w piętnaście minut, to koniecznie zobacz na przepis na matar tofu. I co? Wysyłam Ci dużo uścisków i do zobaczenia już wkrótce.